To jest bardzo szczególna działalność, w której nie wyrzuca się z pracy pracownika, który źle pracuje, bo to jest syn, córka, mąż albo żona. To jest miejsce, w którym nie tylko ziemia, ale tradycja, tożsamość, gwara, prawda? Czyli to, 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 ten regionalizm sprawia, że człowiek nie zostawi ziemi na Podhalu i kupi ją w Szczecińskim i to jest dokładnie tak samo jak mała firma. Nie, bo on traci swoje korzenie i traci to coś, co jest tożsamością regionalną, a przecież my to dzisiaj cenimy. Mało tego, rolnik ma jedną przewagę. Otóż on może nie zbankrutować. To jest troszeczkę tak, że jeżeli jest kiepska sytuacja rynkowa, zbyt nie jest atrakcyjny, to on produktuje na swoje potrzeby, tak? I w związku z tym on przetrwa, on będzie bardzo biedny, jego dzieci nie będą miały pieniędzy, ponieważ będzie produkował na samozaopatrzenie. My to nazwiemy bezrobociem ukrytym. My nie będziemy jako konsumenci mieli z tego żadnego pożytku, bo jak nie będzie atrakcyjny rynek, to on nie sprzeda swojej produkcji. Ale w odróżnieniu od małej firmy on powie, dziękuję uprzejmie, mnie wasz wolny rynek nie obchodzi, ja przetrwam biedny, tak, biedny, ale nie będziecie mną rządzić. Proszę zwrócić uwagę, że to pytanie jest bardzo ważne, bo ono w gruncie rzeczy jest pretekstem do tego, żeby zrezygnować z krusu, żeby szukać pieniędzy na wsi.
Pytanie o, pytanie o K R U S też mieliśmy, ale jest to następne pytanie.
A tak, oczywiście. A problem polega na tym, że większość polskich gospodarstw nadal ma dochody takie, jakie one są, z rolnictwa na takim poziomie, że ani podatku, ani ubezpieczeń większość rolników by nie płaciła. Więc w momencie, kiedy pójdziemy, to jest miarą realnej biedy, jeśli chodzi o do, dochody z rolnictwa. I płatności bezpośrednie wymyślono w Unii Europejskiej nie dlatego, że oni mieli fanaberię, tylko dlatego, że wiedzą, że jeżeli rolnik ma swoje dochody powiększać tak jak każdy inny przedsiębiorca, to musi podnosić cenę. Podnosząc cenę, przypominam P R L, co się działo, jak podwyżki cen były ogłaszane, prawda? Raz na jakiś czas kończyło się kryterium ulicznym i ewentualnie zmianą pierwszego sekretarza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Otóż płatności są po to, żeby między konsumentem a rolnikiem państwo zachowało taką równowagę, żeby rolnik miał w miarę wystarczające dochody, a konsument płacił za żywność taniej. W Unii Europejskiej to zrozumieli, a polska elita nie potrafi tego zrozumieć i jak widzi, że polski chłop już nie jest aż tak biedny straszliwie, jak się przyzwyczailiśmy, tak, to ja, ja przepraszam, jest cytat z dwa tysiące dziewiątego roku, mój ulubiony profesor Leszek Balcerowicz.
Żeby mu współczuć.
Na pytanie, gdzie marnują... Na pytanie, gdzie marnują się publiczne pieniądze, odpowiada: w kompleksie funduszy, które trafiają na wieś. Trzeba sprawdzić, na ile niszczą one motywację i stwarzają pułapki socjalne.
To jest naprawdę coś niezwykłego, ponieważ to jest równocześnie profesor ekonomii, który wie, że w Unii Europejskiej rolnik francuski praktycznie większość dochodu ma z płatności, nie ze sprzedaży żywności. Rolnik holenderski, gdyby mu zabrać płatności unijne, nie ma żadnego dochodu. Dlaczego? Dlatego, że chcemy mieć rolnictwo, ale z rolnictwa nie da się uzyskiwać takich dochodów jak z firmy, ponieważ nie można podnosić cen żywności, jeśli nie chcemy mieć biedy i głodu, tak? Przepraszam. Tak?
Ja chcę uzupełnić to, o czym mówi pani Barbara. I jeszcze raz powtórzyć. Polska wieś nie oczekuje przywilejów. W tej chwili sytuacja, bo to pytanie często jest stawiane rolnikom, czy nie powinniśmy wprowadzić podatku dochodowego, zlikwidować kasę rolniczego ubezpieczenia społecznego, obejmując wszystkich ubezpieczeniem powszechnym. Chcę podkreślić, jeżeli chodzi o KRUS, że w wielu krajach rolniczych ten system funkcjonuje i nie jest żadną przeszkodą. On jest odzwierciedleniem również znacznie wolniejszego obrotu pieniądza, który w rolnictwie występuje i pewnych mechanizmów, które są sprawdzone w wielu krajach świata. Natomiast w tej chwili sytuacja jest taka, że rolnik płaci podatek rolny, niezależnie od tego, czy ma jakikolwiek dochód, czy też dochodu nie ma. Co jest, zdaje się, dla ludzi prowadzących działalność gospodarczą nielogiczne. Nie mam dochodu, nie płacę podatku, rolnik płaci podatek. Dlatego część rolników jest przekonana, że należy iść w kierunku podatku dochodowego, bo dopiero wtedy pokazałoby autentyczną sytuację dochodową polskich rolników. Statystycznie rzecz biorąc, polscy rolnicy uzyskują dochody o trzydzieści do czterdziestu procent niższe niż ludzie zatrudnieni w jakichkolwiek innych działach gospodarki narodowej poza rolnictwem. To raczej problem i strach Ministerstwa Finansów, co zrobić, jeżeli by się okazało, że znaczna część polskich rolników nie płaciłaby przy aktualnym poziomie dochodów, nie płaciłaby żadnych podatków, nie płaciłaby żadnych składek na KRUS.
I żadnych składek na KRUS.
Kto zrekompensowałby polskim gminom, w szczególności małym gminom wiejskim, gdzie podstawowym dochodem jest to, co wpłacają rolnicy do budżetu gminy, kto zrekompensowałby brak tych dochodów od rolników? Również w jaki sposób y, wzmocnić urzędy skarbowe, dziesiątki tysięcy ludzi do obsługi P I T ów, które rolnicy by zaczęli składać. Ale o problemie zmiany systemu opodatkowania w rolnictwie można rozmawiać wtedy, kiedy te dochody będą na to pozwalały. Na to bardzo mocno zwraca uwagę prezydent Lech Kaczyński. Powiedział wyraźnie na dożynkach w Spale, dopóki poziom dochodów, poziom dochodów rolniczych jest tak dramatycznie niski, nie pozwolę na to, by eksperymentować z systemem podatkowym i systemem ubezpieczeń, który mógłby podważyć podstawy istnienia polskiego rolnictwa i polskich rolników.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ponieważ pojawiło się również kilka pytań takich, które związane są z aktualną sytuacją bardzo, to znaczy z sytuacją powodziową. Jest pytanie, kilka właściwie pytań, jak odbudować polskie rolnictwo po powodzi. Można te kilka pytań zebrać w to, je, w to jedno. Gdyby Państwo, kończąc już niestety, ponieważ minęła godzina i musimy kończyć debatę, spróbowali odpowiedzieć, czy plan odbudowy polskiego rolnictwa, jak rzeczywiście powinniśmy wspomóc te tereny i tych rolników, którzy utracili nie tylko swoje dochody gospodarstwa, ale również pewną perspektywę. Odbudowanie tego, co tam zostało zniszczone, będzie wymagało czasu. Czy Państwa doświadczenie, Państwa e, też doświadczenie zawodowe podpowiada, co w tej sytuacji robić?
Tragedia, która dotknęła tereny zalane przez powódź, jest tragedią niewyobrażalną dla kogoś, kto tego nie przeżył. Ludzie tracą cały swój majątek, dorobek wielu pokoleń bardzo często. Tu trzeba rozdzielić pomoc bieżącą, która dotyczy obywateli, takich samych obywateli jak ci, którzy nie mają gospodarstw, czyli trzeba pomóc środkami na przeżycie, na to, żeby mieć czystą pościel, żeby mieć środki czystości, żeby było, mówiąc już bardzo obrazowo, co do garka włożyć. A drugi jest to długoletni program pomocy w odbudowie potencjału tych gospodarstw. Przecież tereny, które są przez kilkanaście czy kilkadziesiąt dni zalane przez wodę, ulegają degradacji, grunty nie nadają się do uprawy rolniczej, są zniszczone systemy melioracji, zamulone systemy związane z odprowadzaniem wody, bo tak dużej wody nie jest nie są w stanie przetrzymać. Budynki, w których utrzymuje się woda przez dłuższy okres czasu, budynki na wsi tylko ładnie wyglądają. Najczęściej są z bardzo nędznych materiałów, w dużej mierze z pustaków żużla wielkopiecowego. Przy utrzymaniu się wilgotności w ścianach część tych budynków ulega zniszczeniu. Rolnicy nie poradzą sobie z odbudową swoich gospodarstw bez długotrwałej pomocy. Oczywiście należy zastosować również działania doraźne, prolongaty różnego rodzaju obciążeń, które na gospodarstwach spoczywają, prolongaty kredytów, czynszów dzierżawnych w przypadku gospodarstw skarbowych, umożliwienie uzyskania przesunięcia co najmniej o rok świadczeń, bo w tym roku nie będzie żadnych zbiorów z tych gospodarstw, nie będzie żadnego dochodu dla tych gospodarstw. Natomiast w odbudowaniu potencjału gospodarstw dotkniętych powodzią jest potrzebny pewien narodowy program odbudowy potencjału tych gospodarstw. Sami rolnicy sobie nie poradzą. To jest również element naszego narodowego, społecznego solidaryzmu z mieszkańcami wsi.
I ja pozwolę sobie dodać tylko jedno zdanie, bo tutaj to pytanie z internetu bardzo typowe, czym różni się gospodarstwo rolne od zakładu, od, od małej firmy czy od przedsiębiorstwa. Ano tym, że w Sandomierzu, jeśli dobrze pamiętam, wszyscy bronili miejsc pracy i obronili hutę szkła, jeśli dobrze pamiętam. Czy ktoś bronił pól, które były zalewane wodą? Nikomu nawet by to nie przyszło do głowy, bo wiadomo, że pola, czyli jakby mają, są traktowane jako poldery, a przecież tam się traci dokładnie tak samo źródło dochodów i nie na miesiąc, nie na dwa, tylko na rok, bo Odtworzenie co najmniej cyklu produkcyjnego to jest następny rok, jeżeli uda się tę ziemię rekultywować tak, żeby...
Pani Barbaro, pęknięcie wałów pod Płockiem przy pierwszej fali powodziowej uratowało Włocławek i Toruń. Zalało kilkadziesiąt miejscowości, tysiące, tysiące hektarów. Zniszczono, w Polsce powodzią zostało dotkniętych około pięćdziesięciu tysięcy gospodarstw. Zwykła uczciwość, zwykła solidarność narodowa wymaga, że skoro ta woda, ratując miasta, wylała i zniszczyła tereny wiejskie, to należy pomóc w ich odbudowie.